Agenci Centralnego Biura Antykorupcyjnego weszli do siedziby Orlenu w Warszawie. Media początkowo informowały, że funkcjonariusze przeszukiwali m.in. gabinet prezesa Daniela Obajtka, na co w oświadczeniu odpowiedział koncern. Jak przekazały prokuratura i CBA, chodzi jednak nie o przeszukanie, ale o zlecone przez śledczych żądanie wydania rzeczy. Informację jako pierwsze podało Radio Z. Funkcjonariusze CBA, według doniesień radia, weszli do siedziby po godzinie 8 rano i przeszukują pomieszczenia zajmowane przez najważniejsze osoby w koncernie, w tym prezesa koncernu Daniela Obajtka. Niedługo po publikacji rozgłośni pojawiło się krótkie oświadczenie biura prasowego Orlenu. Nie potwierdzamy informacji dotyczących rzekomo przeszukania pomieszczeń w spółce Orlen przez CBA. Przedstawiciele Orlen na bieżąco współpracują z wieloma instytucjami i organami. Takie spotkania są regularne i mają charakter rutynowy, czytamy. Taką samą informację z prokuratury otrzymała redakcja TVN24. Prokuratura Regionalna w Gdańsku oświadcza, że czynności stanowią realizację postanowienia prokuratora o żądaniu wydania rzeczy, a nie przeszukanie. Wykonywane są w śledztwie Prokuratury Regionalnej w Gdańsku, którego materiały mają charakter niejawny. Wobec tego nie jest możliwe przekazanie jakichkolwiek informacji o sprawie, jak też o wykonywanych czynnościach, przekazali śledczy.